Czy to nasz pierwszy posiłek? Wspaniale! Wow, tort jest ogromny! Z chęcią bym ugryzła kawałek, ledwo się powstrzymuje. Spróbujmy go szybko! Nie spiesz się, Julie. Jeszcze nie spojrzeliśmy na karty. Trzymaj! Aleks ma rację, zacznijmy od nich. Wspaniale, mogę polizać tort. A ja go ugryźć. Czyli ja nie mogę robić nic. Kurczę. Dajcie mi chociaż spróbować kremu. To wbrew zasadom, Julie, nie wolno. Mm, pyszności. Nie waż się tego robić więcej, bo nie będę miał co lizać. Super, jest naprawdę pyszny. Chcę więcej. Wow, jak dużo kremu. Można go lizać bez końca. Wystarczy, Alex. Teraz moja kolej. Mila ma rację. Wystarczy ci na dzisiaj. Oj, wysmarowałem sobie nos kremem. Będę miał na później. Nie wiem jak wy, ale ja mam co jeść. Boże, jakie to jest pyszne! Teraz na pewno mnie zatrzymacie. Nie mogę na to patrzeć. Trzeba interweniować, zanim zje całe ciasto. Daj nam, proszę. Oczywiście, że nie. Nie chcę się dzielić. Tak? No to masz za swoje, Mila. Puść mnie, Alex. Masz teraz krem na całej twarzy. To nie jest śmieszne. Zaraz też dostaniecie trochę słodyczy. To jest to, czego chcieliście, prawda? Trafiłaś Julie prosto w oko. Jakie to zabawne. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Mila? To wasza wina. Kontynuujmy, mamy nowe danie Tym razem ja otworzę Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to kaktus Wygląda niesamowicie Obawiam się, że jest zbyt kłujący O tak, jak boli Nie trzeba było go dotykać gołymi rękami Dobrze, że mam plaster Daj, zakleję ci palec Dobra, dzięki co ja bym bez ciebie zrobiła, Alex? Proszę bardzo, tak jest znacznie lepiej. Wyciągnijcie karty. Super! Nie muszę go dotykać! Tylko nie to! Muszę go polizać! A ja muszę ugryźć! Chętnie to zobaczę! Do dzieła, Mila! Lepiej ty! Jestem gotowa ci ustąpić. A ja tobie zaczynaj! Wystarczy, bo zaraz oszaleję. Zagrajcie i uczciwie zdecydujcie, kto zaczyna. Mm, to niezły pomysł. Spróbujmy, Julie. Świetnie, wygrałam. Ty zaczynasz. Aleks, po co w ogóle to wymyśliłeś? Byśmy sobie poradziły bez ciebie. Jak to boli. Cały język sobie podrapałam. Spójrzcie. To straszne. Po prostu zrobiłam wam kawał, a wy uwierzyliście. To nie jest zabawne, Julie. Polisz to jeszcze raz. Tylko nie to. Mila, mam pomysł. Trzeba ogolić kaktusa, wtedy będzie niegroźny. Moim zdaniem ten tryb jest za słaby. Spróbujmy włączyć tryb turbo. No to mi się podoba. W ten sposób na pewno poradzę sobie z igłami. Patrzcie, to działa. Mogłabym zostać fryzjerką kaktusu. Wystarczy, wszystkie igły na nas lecą. Zrobione. E co tam mówiłeś? Ups, to było niechcący. Jasne. No, polisz w końcu tego kaktusa. Dobra, dobra, nie denerwujcie się tak. Teraz z łatwością wykonam to zadanie. Gotowe. Nieważne, jak bardzo się ociągam, w końcu nadeszła moja kolej. Muszę to zrobić szybko i zapomnieć. Fuuu, jakie to gorzkie. Nie podoba mi się to. Fajnie to obserwować. Mila, co ty wyprawiasz? Przepraszam, Alex. nie mogłam się powstrzymać. Niech to będzie dla ciebie nauczka. Nadchodzi nasze nowe danie. Ja sprawdzę. To ogromny czupa-czups. Rewelacja. Jaki duży. Mam nadzieję, że uda mi się go chociaż polizać. Wymieszajmy odpowiednio karty, żeby było sprawiedliwie. Super! Mogę zjeść lizaka. Kurczę, a ja nawet go nie spróbuję. Kurczę, ja mogę go polizać. To nie fair. Przestań się złościć, Mila. To nie pomoże. Wszystko już wiemy. Przepraszam, Alex, ale ja zacznę. Dobra, ustąpię ci. Ouch, dlaczego rzuciłaś we mnie opakowanie? Przepraszam, nie zauważyłam. Julie nie może ugryźć lizaka. Co ty robisz? Chyba oszalała. I tak nie dasz rady rozbić tego lizaka. Przekonamy się o tym. Wezmę młotek. Opamiętaj się, Julie, błagam cię. Nie do wiary. Młotek się roztrzaskał. Twój plan zawiódł. Daj mi tego lizaka. Wiem, jak sobie z nim poradzić. Polizać, ja bym go tak mogła. No, trochę to potrwa. Już nie wiem, co robić. Może zrobię sobie manikur? Gotowe. Co dalej? Spróbuję się zdrzemnąć. Nie, to nie działa, Aleks. Długo jeszcze. Przyspieszmy to. Mila, oddaj mi tego Lizaka. Proszę. Nie chciałam go zabierać. Chciałam tylko trochę pomóc. Fajny wynalazek. Dzięki temu mogę zjeść kizaka o wiele szybciej. Super. Kurczy się. Niewiele już zostało. Takiego czupa psa dam radę zjeść. Daj mi go. Jest taki mały. Ciesz się, że w ogóle trochę zostało. Dzięki, Alex. Co to jest? Tu jest coś oprócz lizaka. Wiem, to guma! Super! Kurczę, mogłem ją mieć! Julie, lepiej nie nadmuchuj tak wielkich balonów. O nie! Balon pękł! Alex, wygląda na to, że miałeś rację. Julie zaplątała się w gumę. Chyba tu śmierdzi czymś zgniłym. Myślę, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Fuu, Julie, masz rację. Aż strach sobie wyobrazić, co tam jest. Fuu, śmierdząca ryba. A ktoś będzie musiał jej spróbować? Lepiej więc, żebyśmy szybko zaczęli działać. O nie, muszę ją polizać. A ja będę musiał ją ugryźć. A ja nic nie muszę, jestem szczęściarą. Chora. Aj, moja głowa. Myślę, że nie ma powodów do radości, Mila. Skoro tak się denerwujesz, Alex, to pozwól, że ja zacznę. Fuj, do tej ryby nawet lepiej się nie zbliżać. Nie chcesz jej polizać? To nie przejdzie! Dobra, dobra. Gramy według zasad. Nie, zmieniłam zdanie! Lepiej nie będę lizać tej ryby. Dlaczego? Bo się boję! Ale nie jestem tchórzem. Spróbuję jeszcze raz. Alex, puść mnie! Ja tylko pomagam Ci wykonać zadanie. Nie prosiłam cię o pomoc! Teraz twoja kolej! I na pewno od tego nie uciekniesz. Dlaczego to zrobiłaś Julie? To obrzydliwe! Teraz jesteśmy kwita. Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekoracje do mojego. Wow, żelkawe robaczki, świetnie! Mira, tylko spójrz ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ohyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie! Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina. Takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. Co obrzydliwe. Muszę to szybko zjeść tortem bez dekoracji. FU, to mimo wszystko jest paskudne przysięgło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to. Znowu robaki! Mam ich serdecznie dość! Spełzają nawet na moje włosy! Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kejta, okay, może mnie poczęstujesz. Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko! Przegrałam! Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Źle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę! To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy, ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach. Zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę. Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci iść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, polejcie wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić chołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę! Przecież jest kłujący. Jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. chyba nastąpi błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz jak ręce kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia nie zawiodły. Ja Miałem dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich? Nie mam mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie, z trudem powstrzymuję się od jedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu. Masz rację. Spójrz, wyszło mi serdówko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne. Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest to błędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Hey, cała się wywróciłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzyma i ten balon nie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś. To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus! Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże. Potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manicure są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan? No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort! Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła! Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale.